Siema, jestem #Gamer, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Przepraszam was za taką długą przerwę, ale miałem tyle roboty, że nie mogłem zagrać na ten prank wtedy. No, dzisiaj będzie 3 łapy w górę, subskrybujcie mój kanał i zostawcie dzwoneczek. Możecie napisać, jak się nazywacie w komentarzu, może was zaproszę. No i... ale w Robloxie. No i ja wam napiszę w opisie, jak się nazywam. Do Roblox. No to przerwa. Witam was po przerwie, no i zaczynamy. Możemy już grać. Bo musiałem czekać, jak skończy się runda, no i wtedy mogłem grać. Dobra. Kto będzie szukał? Nie ja. Dobra, robimy cięcie, ja się schowam, no i zaczynamy. Jestem po cięciu, no i jestem schowany. Zaczynamy. Jestem za szafą, bo nie wiem, gdzie mogę się schować. Nie, chyba idzie. Schowam się na pudełka. Dobra. Hops. O nie. Nie udało się. Jeszcze raz. Nie. Idzie po mnie. Dobra. <laughs> Teraz akurat nie spadłem. Spróbuję tam się schować. No i czekamy. Zrobię cięcie, żeby wam się nie nudziło. No i po minucie włączam.
No i dalej. Nie złapał, w ogóle tędy nie przeszedł. On nie, o, tu jest, dobra. <clears throat> Ja jestem na tej beczce, tamtej drugiej żółtej. O tej, on tam biegnie. Nie widać go już. 30. Jeszcze 30 sekund. No i wygrałem. 3, 2, 1. No i wygrałem. No dobra. Kolejny odcinek będzie druga część z Robloxa. Stawcie 3 łapy w górę, no i cześć!